Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejną lekcję płynnego czytania. Dzisiaj przed nami spotkanie z czterema samogłoskami zapisanymi za pomocą liter E, A, O, I. Dzisiaj nasza buzia w trakcie, w trakcie treningu czytania będzie robiła różne kombinacje. Będzie rozciągała się na, bo, na boki, będzie robiła okrągłą buźkę, będzie też w takim naturalnym, spoczynkowym układzie, ponieważ każdą z tych głosek zapisaną za pomocą liter wymawia się inaczej. O odczytujemy, gdy nasza buźka jest okrągła. I z kolei jest rozciągnięte, uśmiechnięte i wymaga tego, żeby nasze kąciki ust się po prostu rozciągnęły. A mamy swobodnie opuszczoną buzię, a E jest wymawiane dosyć płasko. A więc uwaga, pierwsza kombinacja czteroliterowa. Czytamy płynnie, pięknie łączymy ze sobą samogłoski. Najpierw E, potem A, następnie O i na końcu uśmiechnięte I. A więc E, A, O, I. E, A, O, I. E, A, O, I. I wspólnie. E, A, O, I. <clears throat> Przepraszam. E, A, O, I. Tym razem pierwszą literą jest litera O, gdzie trzeba ładnie buźkę naszą ułożyć jako okrągłą. Natomiast zwróćcie uwagę, na końcu jest I, a więc kończymy uśmiechem. O, E, A, I. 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 Tym razem pierwszą literą jest A, natomiast na końcu mamy okrągłe O. A przed O, zobaczcie, jest uśmiechnięte I, a więc A, E, I, O. A, E, I, O. Dobrze, jeszcze dalej ćwiczmy. A, E, I, O. A, E, I, O. Jeszcze raz. A, E, I, O. Tym razem, moi drodzy, zaczynamy od uśmiechniętego I i startujemy. I, A, O, E. I, A, O, E.
I, A, O, E. Jeszcze I, A, O, E. I jeszcze raz I, A, O, E. Kochani, tym razem mamy pierwsze E, a na końcu A. A między nimi oczywiście O, okrągłe i uśmiechnięte I. A więc E, O, I, A. E, O, I, A. E, O, I, A. Jeszcze E, O, I, A. Jeszcze raz E, O, I, A. Hmm, aż usta bolą od wymowy tych samogłosek, ale mamy jeszcze jedne, jedne e, połączenie, jedno połączenie do odczytania, a mianowicie zaczynając od szerokiego uśmiechu na I, następnie okrągłej buźki O, a potem A, E. A więc I, O, A, E. I wspólnie I, O, A, E. I, O, A, E. Jeszcze I, O, A, E. I ostatnie I, O, A, E. Ale napracowały nam się buzie. Pięknie żeśmy zaliczyli ten kolejny trening czytania. Wprawdzie nie było tu jeszcze żadnych wyrazów ani cokolwiek znaczących słów sensownych. Były tylko takie połączenia, kombinacje, ale one wymagają właśnie tej płynności i pięknego układania ust. A to też jest ważne przy czytaniu. Moi drodzy, tyle na dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce. Pa!